Cześć, witam wszystkich miłośników T trójek, z tej strony Żuku. Prace blacharskie zakończone. Bierzemy się za konserwację wykonanych elementów. Pierwszym etapem, jakim jest po, po zrobieniu blacharki, jest pomalowanie podkładem epoksydowym w miejscach, w których metal do, było, było wyczyszczone do czystego metalu, na goły metal. Zostało to odtłuszczone, zmatowane papierem dwieście dwadzieścia w tym przypadku. Tak samo nowe reparaturki też zmatowane tym papierem dwieście dwadzieścia i pomalowane podkładem epoksydowym. Podkład epoksydowy jest to podkład na bazie żywicy epoksydowej. Jest to pierwsza warstwa, która powinna być podana na goły metal. Następnym etapem jest tak zwane gumowanie. Do tego gumowania używamy takiej masy uszczelniającej na pędzel. Pokażę Wam teraz, w których miejscach ją się stosuje. Jest do tego taki specjalny pędzelek. On jest taki twardy. Nim troszkę się... Dlaczego jest taki twardy? Ponieważ nim się robi troszkę jak, jak szpachelką, jakbyśmy szpachlowali. Tą masą możemy sobie wyrównać jakieś nakłady blachy, pouszczelniać. Już Wam pokazuję. Weź śrubokręt. Już Wam pokazuję, co będziemy nią robić. Taką właśnie masą uszczelniającą tu w samochodzie są zrobione, jak z fabryki wyjeżdżał. To właśnie coś takiego. I ten pędzelek służy do robienia właśnie takich, y, takich linii, jak tutaj te takie oryginalne wszystkie, które są. Oczywiście tutaj wycinaliśmy, mieliśmy miejsca skorodowane. Teraz będziemy tą masą sobie to wszystko robić. Ja już otwieram tą puszkę. Jest to taka guma dość gęsta. Cóż to tutaj jest? <laughs> Nie wiem, dlaczego tu były dwa kapsle. Co jest tu? Udało się. Dobra. Jest to o takie coś. Tak to wygląda, jak się to bierze. I teraz zobaczcie. Tutaj mam na przykład takie miejsce. Trzymaj tak telefon.
I tutaj była zrobiona taka łatka i ona tutaj tak sterczy brzydko teraz, no nie? To tą masą, o, możemy sobie tak przyszpachlować, przyrównać to. Ten pędzelek jest taki sztywny. I on nam to wszystko zniweluje, zrówna, że nie będzie widać, że tutaj było jakieś wykonywane naprawy. Jest to tak jak tutaj ten oryginalny. Też jest tutaj spękane, to możemy to sobie całe też tym pojechać, zrobić takie coś. Wszystko to, wszędzie, cały ten samochodzik będziemy tak utykać. Wyobraźcie sobie teraz, jak to robicie, że jedziecie w deszcz, czy zimą po soli. I to służy po to, żeby nam uszczelnić te auto, żeby, żeby ta, ta woda, ta sól nie dostawała się pomiędzy blachy. Ponieważ baranek tego nie zrobi. Baranek jest, y, potem będziemy to oczywiście w następnym etapie barankować, ale on nam nie zatka takich wszystkich jakichś, y, y, nie, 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 takich o rzeczy. Do tego jest ta masa. O, tutaj taki rożek, widać dobrze, widać. To trzeba wziąć jej więcej, bo oryginalnie tak też ten samochód miał tutaj, żeby ta woda o sobie ściekała, żeby się nie dostawała. Nie żałujemy z tym. Oryginalnie tego też było bardzo dużo. Chodzi o utkanie. Zrobić taki, żeby się te błoto tutaj nie zbierało niepotrzebnie, żeby to nie stało z wilgocią. A jak zrobicie to masą, to będzie po prostu sobie o ta masa i będzie to wyglądać jak, jak oryginał. Bo tak w oryginale właśnie to było. O, i już tutaj ta woda będzie, nie będzie się te błoto zbierało na tym. Dobrze to utykamy. Wszędzie. Cały taki tutaj jest też wstawiałem blaszkę, wstawka była. Trzeba to całe ładnie o utkać. Jest to jeden z etapów. Tutaj ten zakładzik, co ja tutaj tak wstawiałem, też calutki, o. Potem na koniec, o proszę, jak to wygląda jak O. Jak oryginał się robi. No i tak jedziemy wszędzie. Poświeć tutaj do góry. Wszędzie, gdzie nam coś się nie podoba. Tu na przykład taki element wam pokażę. Też taka tutaj. Przejdź może z tamtej strony, tu będziesz tak bliżej. O, widzicie, jest taka wstawka. Ona wygląda nie za fajnie. O, może tak, żebym to zmieścił. Dobra, i tak trzymaj. I nią sobie też utkamy to wszystko. O, tutaj nałożymy chlas i w tą stronę też zrobimy taką jakby rynienkę. Tu pozatykamy. Całe tutaj na przykład też tutaj, po co ta woda tutaj niepotrzebnie mam, żeby wciekała pomiędzy tą przedłużnicę, a tą podłużnicę, a, a tą blachę, więc całe to sobie o zatkamy i ta woda już nie będzie się tutaj dostawała i będzie to sobie długie, długie lata fajnie żyło. Najpierw nakładam, nakładam wszędzie. O, jak już będę miał to wszędzie tutaj nałożone, to potem jednym takim długim ruchem, tu jeszcze zdejmę, staram się tak o przejechać, o, i zrobić jak w oryginale. O, o, o. I już ta woda tutaj nie będzie nam się dostawać. No i tak jak zrobię, zrobimy teraz cały ten samochód. Może jeszcze tutaj wam pokażę, też tak jest ubytek tej masy. Biorę chlas do tej starej konserwacji, równam tym pędzelkiem, jakbym szpachlował. Jest to właśnie, do tego służy ta masa. Jest zarównane.
Tej masy idzie na tak, jak przy tym samochodzie, przy tych ilości tutaj tych napraw, to trzy puszki te, tej masy wam pójdzie. Jeżeli on będzie tak jak w tym przypadku. Dużo tych. O. Pamiętajcie, wyobraźcie sobie, że pada deszcz i jedziecie i że to właśnie po to robicie teraz. Dobra. Widzimy się, jak, jak, jak całe te auto tą masą zrobimy. Potem będziemy kłaść baranek. Yy, masą zrobiliśmy wszystkie. Wszystko jest po, poszpachlowane, po, pozaklejane tą masą. Yy, tutaj też zrobiliśmy takim, yy, to jest masa poliuretanowa uszczelniająco klejąca. Ta masa służy do, yy, ona klei, uszczelnia do wszystkich tych rowków. Stosujecie masę poliuretanowo uszczelniająco klejąca. Jest to całkiem co innego, co robiliśmy tutaj y, tym szczelniwem. To klei, to jest o wiele mocniejsze. Chodzi o uzupełnienie tutaj tych wszystkich elementów. Myśmy sobie uzupełnili tylko na razie same doły. Tutaj, gdzie będziemy kłaść baranek. Baranek na pistolet. Jest to chyba, każdy wie, kto gdzieś tam miał z autami wspólnego, środek ochrony karoserii. Nim będziemy robić. Ale zanim będziemy nim robić, to musimy sobie zrobić odcięcia taśmą. Wszystko tutaj będziemy barankować, ale żeby to wyglądało jak oryginalnie, fajnie, to musimy to sobie odciąć taśmą. Pokażę Wam teraz na, na nadkolu, jak to się robi. Taśma malarska lakiernicza. Radzę Wam kupować taką lepszą taśmę, nie jakąś tam ze sklepu budowlanego do oklejania okien. I sobie tutaj teraz będziemy to oklejać, robić taką równiutką fajnie w nadkolach, wszędzie. Tam, gdzie chcemy, żeby ten baranek był. Bo po tym baranku to już będziemy chcieli, żeby był lakier.
Tak się to właśnie wykleja, robi, stara się, żeby tu było równo. No dobrze. Tu na razie zrobiłem tyle. Dlaczego tak? Ponieważ tutaj tą krawędź tej blachy w środku, oczywiście całe te nadkole, będziemy tym barankiem nakładać go natryskowo. Chodzi o to, żeby nam nałożył się na tą blaszkę tutaj, żeby na tej krawędzi był, na tych elementach, które mają największy styk z błotem, w którym jakieś kamyczki się znajdują, yy, piach, żeby to nam chroniło, ale tylko tą krawędź, żeby to ten samochód po lakierowaniu, no tak to przyjrzyjcie się do jakichś fabrycznych samochodów, czy nawet te trójek, czy, czy samochodów, tak to właśnie wygląda po opuszczeniu samochodu z fabryki. Tutaj, jeżeli chodzi, to lecimy z tym. Też tutaj jest zrobione tym szczelniwem od spodu, dobrze utkane, żeby ta woda tam nie wchodziła. Tak samo tutaj też jest tym szczelniwem. Tutaj, poświeć tu, pokaż, widać to dobrze? Tutaj tym szczelniwem, tu wszędzie to jest poutykane, żeby nam, ta woda nam, tu szczególnie tutaj zwróćcie uwagę, żeby to było dobrze utkane, żeby tam się nie dostawała woda, bo woda, woda to nasz wróg. No i teraz lecimy sobie z tym, że ja sobie urwę kawałek. Takie odcięcie sobie tutaj musimy fajnie zrobić, o, żeby tego baranka nie było za wiele. W miarę równo się staramy to wykonać. Tutaj zaraz nożykiem troszkę jeszcze do tapet przytnę ten różek, żeby to było takie łączenie. No i lecimy tak z tym. Może jeszcze kawałek Wam zrobię, żebyście zobaczyli sobie, jak to odcinamy. Potem jak to całe odetniemy, to zrobimy ujęcia z tego, jak to wygląda. Jest to taka praca troszkę też dla cierpliwych, bym powiedział, żeby to... To jest ważne, jak to się mówi, diabeł tkwi w szczegółach. Żeby to miało jakiś taki efekt potem wizualny, żeby to fajnie wyglądało. Tą taśmę możemy sobie rwać po kawałeczku, doklejać. Jeśli nie wyjdzie, nie wyszło mi, oderwać. Jeszcze raz spróbować sobie to jakoś tam wyrównać. Fajnie było. Jest. Lecimy sobie teraz dalej po kawałku. Po kawałeczku.
Fajnie tutaj to troszkę można zamiać. I to chyba tyle, jak to całe zrobimy, to pokażę Wam to, jak, jak to jest odcięte, co ma być po prostu zabarankowane. Widzimy się, jak zrobimy. No, samochód mamy oklejony pod barankowanie. Pokażę Wam, jak to wygląda z bliska. Jest to pooklejane, żeby on nam on trochę pruszy. Zostanie pobarankowane, tylko te krawędzie zostaną, co tutaj widzicie, jak jest oklejone. Taki rancik w nadkolu. Tutaj próg, uchwyt wahacza zaklejony. Na nim będzie lakier normalnie. Próg. Będziemy to barankować. Ważne jest, jak będziecie ten baranek kłaść, to najpierw sobie wymalujcie tam najdalej, we wnękach wszędzie. Na samym końcu te krawędzie. Od środka tutaj i zaraz jak tylko położycie baranek, to trzeba szybko tą taśmę ściągać, bo jak on wyschnie, to ta taśma potem nie chce odchodzić, robi się taki zadzior z tego baranka, a tak póki jest świeże, ściągniecie taśmę, to tak fajnie to zapłynie, zrobi się takie fajne połączenie tego, tak jak to powinno być. Tutaj będzie też na krawędziach wszędzie cały spód. Przód mamy tak przygotowany. Baranek będzie tylko tutaj pod zderzakiem. Ten taki element tutaj, co go widać, on będzie polakierowany, na nim nie będzie baranka, tak jak w oryginale. No to na tyle. Widzimy się po, po położeniu baranka. Albo w trakcie. Tak, jest pobarankowane wszystko. I tak teraz tutaj ten baranek wyszedł na krawędziach. Fajnie od środka te krawędzie są zapryskane. Taśmę trzeba ściągać szybko, póki jest to mokre.
I teraz to polakierujemy. W tym lakierze, co będzie nadwozie. Sobie postawimy na koła ten samochód. I będziemy lakierować, szpachlować najpierw jeszcze nadwozie. Pomału do przodu.